Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości wspiera startupy różnymi instrumentami. To są instrumenty informacyjne, działania o charakterze informacyjnym, doradczym, edukacyjnym, no i oczywiście finansowym. Mamy w Polsce na rynku pewnego rodzaju lukę finansową w finansowaniu właśnie takich nowych, jeszcze bardzo ryzykownych przedsięwzięć działalności. W związku z tym nasze instrumenty w pewien sposób uzupełniają tą lukę finansową. Nasze działania finansujemy głównie ze środków Unii Europejskiej. Z perspektywy 2007-2013 planowane są nowe, kolejne instrumenty z nowej perspektywy finansowej. Także tych instrumentów wsparcia w różnych obszarach dla startupów na różnym poziomie będzie zapewne również w przyszłości sporo. Bardzo ważne, dlatego że najczęściej to są firmy, które działają w obszarach nowoczesnych technologii, bardzo innowacyjnych, bardzo często, więc to jest ten kierunek, który może w istotny sposób zmienić poziom innowacyjności polskich firm, Polski, konkurencyjność naszej gospodarki.